Witam Was serdecznie, jestem Nader Stanisław. Jestem wykładowcą na Wyższej Szkole Ekologii i Zarządzania. Jestem też doktorem inżynierem. Moją pasją w sumie jest, można powiedzieć, wynalazki, nauka, rower szosowy, no i oczywiście mój kochany boks. Dlatego zdecydowałem się od stycznia w zasadzie tego roku na boks zawodowy.
Jak jesteś wykładowcą, to chyba to jest dość nietypowe, yy, powiem, upodobanie nagle boks.
Przeżywałem pewien kryzys w życiu i stwierdziłem, że potrzebuję czegoś nowego, aby po prostu się wzmocnić, żeby się otrząsnąć, że tak powiem, z przeszłości i żeby zacząć nowy krok w życiu, postanowiłem pójść na, na boks. Doradziłem się kolegi, kogo by polecił jako trenera, nie znałem zupełnie nikogo, jeśli chodzi o boks i jakby tą stref, sferę jakby, ale wszyscy odpowiadali na, na, na to w ten sposób, że najlepsze miejsce w Warszawie to jest Legia, tylko Legia da ci to, co, czego pragniesz i tam jest taki, taka persona jak Michał Olaś i zgłoś się do niego. Więc zgłosiłem się, Michał zrobił mi takie darmowe zajęcia, zobaczyć, czy mi się to w ogóle spodoba. No, zapałem zajawkę i no, tak się zaczęła moja przygoda yy, z boksem, który tak naprawdę stał się moją ogromną pasją.
Jak wspominasz swój pierwszy trening z Michałem Olasiem?
W wieku trzydziestu trzech lat. Dokładnie w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku zacząłem swój pierwszy trening z Michałem Olasiem. No i tak to się zaczęło. Tak naprawdę przez pierwsze dwa miesiące chodziłem trzy, trzy razy w tygodniu. Po dwóch miesiącach tak się zajarałem, że chodziłem pięć razy w tygodniu na boks. Przez to może też podniosłem swój poziom znacznie szybciej niż sam przypuszczałem. I po pół roku już tak naprawdę zrobiłem swoją pierwszą walkę amatorską na grandzie, którą wygrałem.
Jakie ci towarzyszyły emocje?
No, pamiętam, że to był jakiś taki przełom dla mnie i czułem się, mimo tego, że kiedyś ścigałem się y, samochodami, jestem wicemistrzem Europy w wyścigach równoległych, nie miałem takiej adrenaliny, jaką przeżyłem podczas mojego pierwszego wyjścia w boksie amatorskim. I ten smak zwycięstwa też, nie ukrywam, że był dla mnie no, bardzo przyjemnym życiem. No.
Jak sobie właśnie dzielisz tą, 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 tą swoją pracę życia, znaczy ten trening dzielisz ci?
Bycie wykładowca i, i naukę.
Tak.
A więc uważam, że e, bycie wykładowcą wymaga e, ode mnie autorytetu.
I y, można powiedzieć, że autorytet można zdobyć i w sportach walki, i w nauce, prawda? W nauce poprzez wiedzę, a w sportach walki też poprzez y, swoje zaangażowanie, czy tam uczestnictwo w zawodach, czy też po prostu walki. Ale jedno z drugim ma swoje wiele wspólnego i wpływ na sukces, tak? Zarówno boks wpłynął na to, że ja na przykład y, byłem w stanie osiągnąć doktorat, bo mnie napędził, ponieważ y, wymagało to ode mnie y, działań, to znaczy systematyczności. I ta systematyczność powodowała, że dla mnie napisanie na przykład doktoratu później nie było takie trudne jak kiedyś na przykład. I wpadłem tak samo, byłem dotleniony, bo codziennie trenowałem, więc yy, można powiedzieć, że yy, sięgnąłem po inspirację jakąś, tak, która się trafiła i to zrobiłem. I uważam, że sport miał duży na to wpływ. I tak, dlatego uważam, że są dwa autorytety. Jeden to jest taki właśnie wynikający z wiedzy, a drugi autorytet wynikający z silnego charakteru, który jest nam potrzebny. I uważam, że te dwie rzeczy balansują między sobą cały czas i mają na siebie duży wpływ.
Jak ta twoja kariera właśnie wygląda? No bo wiesz, niektórzy są, nie wiem, wiadomo, są hejterzy i krytykują, że przechodzisz na, na ten boks zawodowy, tak naprawdę nic nie, nie zdobyłeś w boksie olimpijskim. I jak, jak to jest?
Znaczy, ja uważam, że na swój sposób zdobyłem, bo tak naprawdę zanim trafił się COVID, ja przez dwa lata zrobiłem dziesięć walk, z czego y, pięć walk wygrałem, jedną miałem jeden remis i cztery przegrałem. Y, w ciągu dwóch lat. Zaznaczając jakby mój wiek, no to nie spotkałem nikogo w moim wieku, który miałby podobne osiągnięcie. Y, ja późno zacząłem, więc dla mnie to jest jakieś wyzwanie i uważam, że y, jeżeli miałem robić boks zawodowy, to to jest odpowiedni czas, aby to zrobić teraz. No bo ja niestety nie mam dwudziestu czterech lat, tylko trzydzieści siedem skończyłem parę dni temu. Mam jeszcze do czterdziestu i uważam, że to jest odpowiedni moment, aby to robić.
I jakie masz cele albo oczekiwania związane z przejściem na ten boks zawodowy?
E, to znaczy tak, tak naprawdę ja już wcześniej trenowałem, można powiedzieć, jak pros, tylko że robiłem to w amatorskim boksie. E, na swój sposób zawodowy boks jest, jest, można powiedzieć, wygodniejszy dla mnie, ponieważ będąc w prospekcie na przykład na, na walkę, mam wpływ na decyzję, jeżeli chodzi o dobór zawodnika, czego na przykład w boksie amatorskim nie mam, tak, bo y, są zawodnicy losowani. Y, I na przykład mogłem trafić człowieka, który był siedemnaście lat ode mnie młodszy i mimo powiedzmy mojego zaangażowania w treningi, no to ta różnica wynikająca powiedzmy z kondycji, y, no jest widoczna powiedzmy na ringu, tak? I tutaj na przykład jest y, to tempo walki też inne, tak? Nie jest tak jak w boksie olimpijskim, że cios za ciosem jest trochę swobodniejszy, mimo tego, że są mocniejsze jakby e, przyrządy walki, czyli są tejpy, są rękawice mniejsze, to i tak jakby, można powiedzieć, to tempo walki jest troszkę inne.
Jak, jak do tego doszło, że podpisałeś ten kontrakt e, zawodowy?
Tak, tak naprawdę mm, zmieni...
Po wyjeździe Michała Olasia do Ameryki zmieniłem trenera na Bogdana Gajdę, olimpijczyka, który dał mi świetny trening kondycyjny i tak chodziło za mną, bo mi podobali, czemu ty w zawodowstwo sobie nie pójdziesz, masz czas do czterdziestu, twoje marzenie. Ja mówię, nie, nie, to nie ten moment. No i rzeczywiście minęły trzy lata i mówię, kurde, no w sumie jeżeli to nie ruszyć, mam też od grudnia nowego trenera, którym jest Maksymilian Hardziejka, bokser zawodowy, bardzo twardy zresztą. I on powiedział mi, słuchaj, to jest piękny sport, ty to kochasz, powinieneś to robić i, i zrób to, zrób to, ty nadajesz się na to. No i po miesiącu podjąłem decyzję, zadzwoniłem do Tomka Turkowskiego, zapytałem, zapytałem się, czy jest w stanie poprowadzić, mam jakiś tam swój pomysł. On powiedział mi, że jest bardzo chętny dać mi taką szansę, tym bardziej, że mam tam jakieś swoje, no i jakąś tam rozpoznawalność jakby w sferze boksu, bo jest moja, więc yy, czemu nie spróbować, tak? Więc jest to dla mnie ogromne wyzwanie. Yy, Podjąłem się odpowiedniemu treningowi, rozdzieliłem te treningi. Bogdan Gajda dał mi taki trening na wydolność, na szybkość, a Maksymilian Hardziejka, można powiedzieć, na wytrzymałość, technikę w boksie zawodowym, yy, też mi wzmocni głowę, taki trening mentalny też mi robi i mnie prowadzi. Uważam, że jest to no, poniekąd bardzo mocny obóz, bo Max jest uważany za jednego z mocniejszych zawodników, jeżeli chodzi w ogóle o uderzenie. I ja boksując z Maxem mam wrażenie, że jakbym boksował z nieśmiertelnym bokserem. Uderzam go i on, zero, można powiedzieć, nie, po, nie daje po sobie poznać, że w ogóle dostaje. I tego podobnych takich jakby cech mnie też nauczył, jak to w siebie wydobyć. I uważam, że to jest kolejny krok, jaki yy, popełniłem w boksie. I ta decyzja, że Max mnie też trenuje, była bardzo słuszna w moim życiu, że do, doszło to.
A jak wyglądają twoje przygotowania do walki w czasach pandemii? Z kim sparujesz?
To znaczy mam ten plus, że dzięki temu w zasadzie, że <laughs> mam tą licencję zawodową od stycznia, bo musiałem ją zrobić badania, żeby w ogóle zobaczyć, czy mogę podjąć się boksu zawodowego, no to automatycznie otworzyło mi wrota do treningu, tak, że sale treningowe były dla mnie niektóre czynne. Trenuję w, na Legia Fight Club oczywiście, z Bogdanem Gajdą i Falenicy na lokalnej, z Maksymilianem Hardziejką, czasami po prostu jeżdżę za trenerem, bywam w W C A czasami. Czasem bywałem w Akademii Walki, bo tam sparuję też z, z kolegą Łukaszem. Można powiedzieć, że jeżdżę za zawodnikami i za trenerami, tak, głównie.
Podałbyś swój termin najbliższej walki i z kim i jak wygląda ten twój zawód?
Więc tak, miałem do wyboru dwóch zawodników, obaj mają powiedzmy po jednej przegranej, można powiedzieć, że jakby na przetarcie szlaków chciałem po prostu zobaczyć, jak to będzie w treningu zawodowym, więc mam zawodnika, który no, ma bilans jedną walkę przegraną. Miałem dwie propozycje, jeden zawodnik jest Mańkutem, drugi nie, więc wybrałem tego, który nie jest Mańkutem. Stwierdziłem, że Mańkuta po prostu wezmę sobie na inny raz, na przykład taka, taka możliwość będzie, lub kogoś jeszcze innego. Chciałbym z każdą walką ten poziom walki zwiększać, więc moim przeciwnikiem jest Kornel Sendrowski, już też potwierdzono od tygodnia.
E, uważam, że na swój sposób ten zawodnik e, może być niewygodny. Więc e, ja z każdym zawodnikiem odnoszę się z szacunkiem. Uważam, że chcieli, liczę na dobrą walkę. Ja też chciałbym, wymagam od siebie sporo, jeśli chodzi o tą walkę i zależy mi się, aby pokazać się ludziom z najlepszej strony, bo znają mnie, ja boksowałem ostatni raz prawie rok temu w boksie amatorskim. Boks zawodowy zmienił mój boks, wiem o tym i podejrzewam, że sporo osób jest ciekaw tych zmian, no jak to będzie wyglądało.
Będzie walka wieczoru?
No nie, właśnie nie, ja się nie dziwię akurat, bo w boksie zawodowym oni też są ciekawi, czy ta walka wyjdzie dobrze, czy nie. Pamiętajmy, że boks amatorski to jest wynik, idzie na wynik, a boks zawodowy oprócz wyniku jest ważny show. I to jest coś, co się sprzedaje dodatkowo ludziom i mi na tym show też zależy, żeby się pokazać i z techniką. E, Wiadomo, to nie chodzi o że komuś język na ringu, ale chodzi o to, żeby dać dobrą walkę i żeby to fajnie wyglądało, więc jak ktoś po prostu nie będzie ładnie walczył, stwarza to chaos na ringu. Co jest właśnie, mówię, może być niewygodne, tak, na swój sposób.
Czego ci życzyć w tej najbliższej walce? Co byś chciał przekazać kibicom?
Co bym chciał przekazać kibicom? Ja życzę, będzie mi bardzo miło, jak obejrzycie moją walkę. E, Walka jest w ogóle na otwarcie gali Rocky Boxing Night, z tego co mi wiadomo. Jest to w Stęży, miejscowości Stężyca, koło Kościerzyny. Jest to amfiteatr, więc mam nadzieję, że będzie ciepło, bo jak będzie zimno, to to będzie tam klata po prostu mi zmarznie. <laughs> Chciałbym po prostu was zachęcić do oglądania mojej najbliższej walki. Jest to na trzydziestego maja. Jest to finał turnieju wagi ciężkiej, tej junior. I moja walka ma być na otwarcie gali boksu zawodowego.